Życie Mamy Małgorzaty, Mamy księdza Bosko, Teresio Bosko, rozdział dziesiąty. Mama naucza, w żebraku, w starcu, przegranym jest Bóg. Małgorzata starała się pokazać Janowi Boga, nie tylko w przyrodzie. Nauczyła syna dostrzegać go w twarzach innych ludzi, co jest trudniejsze, a zarazem głęboko chrześcijańskie. Jeśli w sąsiedztwie ktoś nagle ciężko zachorował, przychodzono i budzono Małgorzatę. Wiedziano, że nie odmówi pomocy, a ona budziła jednego z synów, aby jej towarzyszył. Mawiała: trzeba wykonać czyn miłosierdzia. Wykonać czyn miłosierdzia. Tym prostym wyrażeniem określono wówczas wiele wartości, które dzisiaj nazywamy szlachetnością, zaangażowaniem na rzecz innych, oddaniem, altruizmem, służbą rodzinną, ofertą. W rodzinie Bosko miłosierdzia nie realizowano dla filantropii czy uczucia, nie przerywa się własnego snu i syna dla uczucia, ale z miłości do Boga. Bóg mieszkał w tym domu. Wchodził tam, mając twarz ludzi potrzebujących, tych z marginesu. Zimą, wspomina ksiądz Bosko, często pukał do naszych drzwi żebrak. Wokół, pamiętam, leżał tylko śnieg. Prosił, by mógł się przespać w szopie, na sianie. Małgorzata, nim go tam posłała, dawała mu zawsze talerz ciepłej zupy, potem patrzyła na jego nogi, zazwyczaj były w opłakanym stanie. Zniszczone drewniaki przepuszczały wodę. Nie miała innych butów do podarowania, ale owijała stopy żebraka kawałkiem płótna i obwiązywała je. W pobliżu domu był las. Gdy nadchodziła noc, do Małgorzaty pukały często małe grupy poszukiwanych przez straże. Przychodzili i prosili choćby o talerz zupy i trochę słomy na nocleg, by mogli się przespać. Te wizyty nie przerażały mamy Małgorzaty. Była do nich przyzwyczajona. W czasach napoleońskich wiele było młodych, którzy uciekali przed poborem do wojska. W ostatnich latach ponad siedemdziesiąt procent poborowych żyło grupami w lasach albo w górach, aby przeżyć. Niestety byli agresywni. Dołączyli do nich także eks-żołnierze, którzy po dziesiątkach lat wojen nie potrafili wrócić do łopaty i kontynuowali swoje nieszczęsne rzemiosło z bronią w ręku, okradając ludzi wracających z jarmarku. Niepokojący był fakt, że w ślad za eks-żołnierzami podążali poszukujących ich karabinierzy. Ale w domu Bosko obowiązywał rodzaj cichego rozejmu.
Zmęczone straże prosiły Małgorzaty o kubek wody, czasem trochę wina. Wówczas bandyci w szopie słyszeli ich głosy i po cichu ulatniali się. Chociaż straże często wiedziały, kto ukrywa się w obejściu, pisze jeden z pamiętających tamte czasy, udawały, że o tym nie wiedzą i nigdy nie próbowały aresztować uciekinierów. W jednym z domów w Bekci mieszkał Kekko. Kiedyś był bogaty, ale stracił wszystko. Żył teraz bez grosza i w takiej nędzy, w jakiej trudno ocalić własną godność. Chłopcy drwili z niego, matki pokazywały go dzieciom i opowiadały historyjkę o mrówce i cykadzie. Podczas gdy my pracowaliśmy jak mrówki, on śpiewał i hulał. Był wesoły jak cykada, a teraz widzisz, co się z nim stało? Zapamiętaj to sobie. Ten starzec wstydził się żebrać, choć bardzo często był głodny. Małgorzata zostawiała mu na parapecie jego okna garnuszek z ciepłą zupą. Kekko przychodził i zabierał go i smacznie zjadał. Janek uczy się bardziej miłosierdzia niż oszczędzania. Był pewien człowiek, który pracował jako parobek w pobliskim gospodarstwie. Nazywał się Secondo Matta. Rano gospodarz dawał mu do ręki kawał czarnego chleba i powróz, którym związane były dwie krowy. Musiał paść je aż do południa. Schodząc w dolinę, spotykał Jana, który również prowadził krowy na pastwisko i miał w ręce kawał białego chleba. W tamtych czasach taki chleb był rarytasem o wiele droższym od czarnego. Pewnego dnia Jan powiedział do chłopaka: Chcesz wyświadczyć mi przysługę? Chcę. Chciałbym zamienić się chlebem. Twój musi być lepszy od mojego. Secondo Matta uwierzył i przez trzy kolejne sezony zamieniali chleb. Dopiero gdy Matta dorósł, zrozumiał, że Jan Bosko okazywał mu w ten sposób dobroć. I gdy był już dziadkiem, a jego wnuczek Secondo Marchisio, kapłan salezjański, spytał go, czy przypomina sobie coś o Janie Bosko, opowiedział mu właśnie tę historię z chlebem. W lutym tysiąc osiemset dwudziestego szóstego roku śmierć po raz drugi pojawiła się w domu Bosko. Po ośmiu laty zabrała, przed ośmiu laty zabrała ojca. Teraz umiera babcia, matka ojca.
Jeden z kronikarzy pisze w ten sposób. Wokół jej łóżka stała Małgorzata i wnuki. Babcia z wysiłkiem do nich powiedziała: ja idę do mojej wieczności. Polecam duszę moją waszym modlitwom. Przebaczcie mi, jeżeli czasem byłam surowa wobec was, ale robiłam to dla waszego dobra. Dziękuję wam, Małgorzato, za to, co zrobiliście dla mnie. Mówiąc to, uściskała i ucałowała ją z tymi słowami: Małgorzato, całuję was po raz ostatni, ale mam nadzieję, że zobaczę was wszystkich o wiele szczęśliwszych w błogosławionej wieczności. Ach, wnukowie płakali rozpaczliwie. Osiemnastoletni Antoni patrzał na nią z bólem. Wraz ze śmiercią tej dobrej staruszki, matki ojca, zrywał się kolejny z więzów, które łączyły go z rodziną Małgorzaty. Babcia oddała duszę swemu Stworzycielowi w zimny dzień jedenastego lutego. Janek, stojąc obok mamy odmawiającej różaniec z synami przy łóżku babci, rozumie coraz lepiej słowa, które wypowiada codziennie w Zdrowaś Maryjo, teraz i w godzinę śmierci naszej. Życie to wędrówka ku zaświatom. Śmierć nie jest pożegnaniem, ale powiedzeniem do zobaczenia. Życie stanowi sumę radości i bólu, które musisz zanieść aż na próg radości wiecznej, do domu Ojca. Ksiądz Bosko będzie kazał swym chłopcom odważnie patrzeć na śmierć. Comiesięczne rekolekcje nazwie ćwiczeniem dobrej śmierci. Po pięćdziesięciu dwóch dniach od śmierci babci nastała Wielkanoc. W tym dniu Jan przystąpił do pierwszej Komunii Świętej w kościele parafialnym w Castelnuovo. Oto jak ją wspomina. Miałem jedenaście lat, gdy zostałem dopuszczony do pierwszej Komunii Świętej. Umiałem już cały katechizm. Ponieważ kościół był daleko, proboszcz mnie nie znał. Religijne nauczanie prawie wyłącznie zawdzięczam mamie. Ona pragnęła, bym jak najszybciej dokonał tego wielkiego aktu naszej świętej religii i przygotowała mnie starannie, robiąc wszystko, co mogła. W czasie Wielkiego Postu posyłała mnie codziennie na katechizm. Jan Filippello, rówieśnik i przyjaciel Jana Bosko, chodził razem z nim w Wielkim Poście na katechizm, prowadzony przez proboszcza księdza Bartłomieja de Sano. Zaświadczył, że czasami proboszcz gniewał się na uczniów, mówiąc: wy mało znacie katechizm, tymczasem Bosko nie tylko umie go cytować, ale i go śpiewa.
Na koniec, pisze ksiądz Bosko, zdałem egzamin. Zostałem zaakceptowany i w Wielkanoc miałem przystąpić razem z innymi dziećmi do pierwszej Komunii Świętej. W czasie Wielkiego Postu moja mama zaprowadziła mnie trzy razy do spowiedzi. Powtarzała mi: Janie, Bóg daje ci wielki dar. Staraj się postępować dobrze, wyspowiadać szczerze. Proś Pana o przebaczenie i przyrzeknij Mu, że będziesz dobry. Przyrzekłem. Czy potem tego dotrzymałem? Bóg jedyny wie. W Wigilię Komunii mama pomogła mi się modlić. Kazała czytać dobrą książkę i udzieliła mi rad, jakie matka chrześcijańska potrafi wymyślić dla swych dzieci. W dniu Wielkiego Święta pośród tłumu dzieci i rodziców było prawie niemożliwe pozostawać skupionym. Moja matka rano nie pozwoliła mi nawet z nikim rozmawiać. Zaprowadziła mnie do świętego stołu, towarzyszyła mi w przygotowaniu i dziękczynieniu. Tego dnia nie chciała, bym zajął się jakąś pracą. Czas spędziłem na modlitwie i czytaniu. Powtarzała mi wielokrotnie te słowa. Synu mój, dla ciebie to jest wielki dzień. Wierzę, że Bóg stał się Panem twego serca. Przyrzeknij Mu, że postarasz się być dobrym całe życie. Odtąd chodź często do Komunii Świętej, ale nie przystępuj do niej z grzechami na sumieniu. Spowiadaj się zawsze i szczerze. Staraj się być zawsze posłusznym. Chodź chętnie na katechizm, by słuchać słowa Pana. Ale na miłość boską stój daleko od tych, którzy prowadzą złe rozmowy. Traktuj ich jak dżumę. Zawsze pamiętałem i starałem się realizować rady mojej mamy. Od tego dnia, wydaje mi się, stałem się lepszy, przynajmniej trochę. Od słów Bóg ciebie widzi, powiedzianych chłopczykowi, który biegnie bawić się na łące, ponauczany ze słodyczą katechizm, od konkretnej miłości do innych, w których jest Pan, do pierwszego spotkania z Jezusem w Eucharystii, widoczny jest oczywisty wzrost wyczucia Boga, jakim mama Małgorzata obdarowywuje syna Janka. Owoce przyjdą i będą wielkie, ale wszystkie wywodzą się z matczynego wychowania, które pozostanie stałą podstawą osobowości księdza Bosko.